Hej, lubię oglądać filmy dla dzieci, dla nastolatków, takie komedie głupie i tego typu rzeczy. Lubię też czytać książki dla nastolatków. W sumie dla dzieci też. Wiecie, co mnie naprawdę denerwuje? Że często ludzie piszący książki dla dzieci traktują ich, jakby byli idiotami. To nie są osoby niepełnoletnie dzieci o mniejszym zasobie wiedzy, no bo skąd mogą mieć wiedzę na poziomie licealnym, czy tam, nie wiem, ze studiów uniwersytetów, jeżeli dedykujemy książkę dzieciom z podstawówki. Więc powinno się pisać tak progiem do dzieci, ale żeby to miało pomysł, żeby to było dobrze zgrane i w ogóle. A wielu autorów yy, pisze swoje książki tak, jakby dzieci to byli normalni dorośli, tylko niepełnosprawni intelektualnie. Tym bardziej w filmach. W filmach to już jest w ogóle tragedia. Jeżeli zaczniecie oglądać filmy dla dzieci i będą to bajki Disneya, to są bajki, które rozumieją rozwój dziecka i są dedykowane do dzieci w konkretnym stadium rozwoju. Troszkę inaczej jest z bajkami Warner Brothers, które epatują przemocą i yy, jakby celują w to, że dziecku podoba się kolorowe wybuchy i krzyki, więc yy, traktują dzieci tak po macoszemu bardzo. A już yy, te ostatnie filmy Disneya czy seriale w stylu Hannah Montana w ogóle biorą dzieci jako dzieci niepełnosprytne. Zacząłem ostatnio czytać, już skończyły mi się dobre książki, więc trafiłem na coś takiego. To jest trzeci tom. O ile pierwszy tom był głupi, drugi tom był trochę lepszy, to trzeci tom jest przykładem tego, jak głupie nastolatki mogą być. I nie wiem, dlaczego autorka w ogóle coś takiego napisała, bo to nie jest... Można było ten sam pomysł napisać tak, żeby się trzymał kupy, a nie leżał w gównie. Mniej więcej jaki jest schemat przedstawienia fabuły w tej książce.
Klary, zatrzymaj się, nie masz racji! Nie, nie, mam rację, mam rację! Oj, nie miałam racji.
Dwie strony dalej.
Klary, zatrzymaj się, nie masz racji! Mam rację, mam rację! Oj, nie miałam racji.
Dwie strony dalej.
Klary, zatrzymaj się, nie masz racji! Mam rację! Oj, nie miałam racji.
I tak całą książkę. Jakiś warsztat, jakieś pomysły na rozwinięcie fabuły, cokolwiek. I to chciałoby się powiedzieć dobrze, że jest z różnych perspektyw ta książka napisana. Jak nie ma tej Klary na, na kartach księgi, to może będzie lepiej. Nie, każdy bohater jest głupi w ten sam sposób, tylko w innym miejscu. Sfrustrowałem się. Pierwszy raz od naprawdę dawna jest sytuacja, w której przerwałem czytanie książki, nie zamierzam tego skończyć, jest tak zła. <laughs> Dziękuję za uwagę, hej! To hała, to chwała. To hała, to chwała. Kto zgadnie, z jakiej bajki to był cytat?